Lubin, 30 grudnia, tuż po godzinie 15. Rutynowe przejście przez pasy zamienia się w dramatyczną walkę o życie. 76-letni kierowca Mazdy uderza w kobietę, która prawidłowo znajdowała się na pasach. Tłumaczenie? Klasyczne, nie zauważyłem. Efekt? Ciężkie obrażenia pieszej i natychmiastowa utrata uprawnień przez sprawcę. Łopiennik Podleśny, droga krajowa nr 17. 28-letni kierowca dostawczego Renault omija wysepkę z lewej strony, przecina podwójną ciągłą i pędzi pod prąd prosto na czołowe zderzenie. Trzy prokuratorskie zarzuty. Legnica, rondo Niepodległości przed 10 rano. Sytuacja, która mrozi krew w żyłach. 77-letni kierowca całkowicie traci orientację i wjeżdża na rondo pod prąd, pędząc prosto na czołówkę. Od tragedii dzielą go sekundy, ale drogę błyskawicznie zajeżdża mu radiowóz. Tłumaczenie sprawcy? Po prostu się zagapiłem. Tym razem skończyło się na mandacie. Międzyzdroje, grudniowe popołudnie. 47-letni kierowca autobusu wyprzedza rowerzystkę na żyletkę, całkowicie ignorując bezpieczny odstęp. Kobieta z ciężkimi obrażeniami trafia do szpitala, a kierowca natychmiast traci prawo jazdy. Szlichtyngowa, sobota rano. Rutynowa kontrola trzeźwości zamienia się w desperacki wyścig z prawem. 28-latek na motocyklu ignoruje sygnały, omija policjanta i odkręca manetkę. Ucieczka prowadzi prosto w leśne gęstwiny, gdzie brawura przegrywa z grawitacją. Wywrotka, porzucona maszyna i krótki bieg pieszo, finał był do przewidzenia. Bilans? Brak uprawnień, fałszywe blachy, brak ubezpieczenia i pojazd widmo. Teraz zamiast wiatru we włosach grozi mu 5 lat za kratami. Droga między Łagowem a Nową Słupią. Wtorkowe popołudnie. 36-letnia kobieta wsiada za kółko Peugeota, mając w organizmie ponad 3 promile. To nie jest już stan po alkoholu, to totalne odcięcie od rzeczywistości. Na tylnym siedzeniu jej czteroletni syn. Świadek widzi auto, które ledwo trzyma się drogi, blokuje kluczyki i przerywa ten rajd ku tragedii. Dziecko trafia do rodziny, matka do policyjnego aresztu. Grozi jej 5 lat więzienia.